No nie boli to tego buka, chociaż tak wygląda, że te młode listki mają uczucia i duszę i emocje, ale one tego potrzebują po to, żeby, właściwie my tego potrzebujemy, po to, żeby dać sygnał drzewu do tego, żeby nie rosło tak jak naturalnie chciałoby rosnąć w lesie, czyli wzdłuż i wszerz jak ogromne drzewo, majestatyczny buk, które znamy z Bieszczad czy z Pomorza, ale po to, żeby utrzymać formę tej arki, czyli nienaturalną, topiaryczną formę sztuczną, wymyśloną przez nas. No bo chcemy, żeby ten buk dawał nam cudowną ozdobę wjazdu na teren posiadłości, żeby zamykał wjazd, jednocześnie ograniczając trochę widok domu, przy którym będzie stał, no bo jest ogromny i potężny, ma ponad 2 metry już średnicy ta arka, ale musimy co najmniej raz w roku właśnie takiego cięcia dokonywać po to, żeby pędy i nowe liście rozwijały się nie dalej, tylko bliżej pnia. Generalnie o to chodzi w cięciu takim formującym, topiarycznym. Jest to żmudna robota, ale fantastycznie relaksująca i dająca mnóstwo zabawy. Mamy ostre, dobre narzędzie do tego. To jest jedyne właściwie, <laughs> czego potrzebujemy. No i drzewo, które w odpowiednim czasie i w odpowiednim miejscu dopadniemy, żeby właśnie dokonać tej cudownej zbrodni obcinania młodych listków, które co zaowocuje rozwojem nowych młodych listków w większej jeszcze ilości.